Brwinowska Biblioteka imienia Wacława Wernera zapewniła czytelnikom, zwłaszcza tym młodszym, nie lada gratkę. W czwartek piętnastego czerwca do swojej filii w Otrębusach zaprosiła na spotkanie z Wojciechem Widłakiem, autorem książek dla dzieci.
Pan Wojciech Widłak jest uwielbiany przez naszych małych czytelników oraz przez ich rodziców. Jest autorem bardzo poczytnych książek, które mają ogromne wzięcie w naszej bibliotece i myślę, że nie tylko w naszej. Jako autor Pana Kuleczki, Wesołego Ryjka. Książki ciągle, ciągle u nas są wypożyczane. Nawet dzisiaj, gdybyśmy chcieli wypożyczyć, niestety nie mamy na tak zwanym stanie. Jest arcy, arcy śmieszny, jest arcy ciekawy, zawsze ma jakieś przesłanie, zawsze gdzieś tam przemycony jest morał w bardzo taki spokojny i zupełnie nienachalny sposób. I myślę, że dużą wartością jest to, że zarówno dzieci go chłoną, jak i z dużą przyjemnością czytają mamy, tatusiowie, babcie, dziadkowie.
Oprócz przeczytania fragmentów swoich książek, autor przybliżył gościom między innymi to, skąd biorą się pomysły, jak działa wyobraźnia i przede wszystkim opowiedział, co jest potrzebne do napisania książki. W tym punkcie w nietuzinkowy sposób przedstawił własną drogę do stworzenia jednej z kultowych postaci swojej twórczości.
Pana Kuleczkę przedstawiono mi. Zrobiła to Ela Wasiuczyńska, ilustratorka z Krakowa, absolwentka dwóch kierunków na Akademii Sztuk Pięknych tamtejszej. Narysowała kiedyś okrągłą głowę w okrągłym kapeluszu z nóżką i napisała: Wojtku, to jest pan Kuleczka, może cię natchnie. Ja miałem wtedy już czterdzieści lat i w ogóle nie wiedziałem, że jestem pisarzem. A jeśli chodzi o pomysły, to jedna z podopiecznych pana Kuleczki, Kaczka Katastrofa, zapytana o to, skąd się biorą pomysły, powiedziała: pomysły biorą się z wszystkąd. Więc tak naprawdę wszystko może być pomysłem, jeżeli się tylko spojrzy na to z odpowiedniej strony. Pomysłem może być y, słowo, pomysłem może być miejsce, pomysłem może być oczywiście wydarzenie, y, człowiek, jakaś jego opowieść, więc y, pomysłów jest mnóstwo. To jest tylko kwestia tego, czy jesteśmy jakoś no, otwarci na nie. No i też czy mamy, jak mi powiedział jeden z chłopców na którymś ze spotkań, że do napisania książki potrzebna jest odwaga. Bo natchnienie to jest odwaga, żeby zrobić coś, czego się jeszcze nie robiło.
Frekwencja była doskonałym dowodem na to, jak autentycznie i w ciekawy sposób Wojciech Widłak trafia do serca nie tylko dzieci, ale i dorosłych. Spotkanie było dobrą okazją do uzupełnienia swoich książkowych zbiorów o kolejne części przygód Pana Kuleczki czy Wesołego Ryjka.